Kiedy rozpocznie się wielki ucisk? Gdzie znajdziemy ochronę? Jezus objawił odpowiedź świętej Faustynie. W latach tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego do tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego święta Faustyna Kowalska otrzymała niezwykłe objawienia dotyczące czasów ostatecznych, które przez ponad osiemdziesiąt lat pozostawały w tajnych archiwach Watykanu. Te wizje zawierają dokładne wskazówki dotyczące trzech konkretnych miejsc, w których wierni katolicy będą mogli znaleźć schronienie podczas tysiąca dwustu sześćdziesięciu dni światowych prześladowań. Ale oto coś, co cię zaszokuje. Mniej niż trzy procent katolików dzisiaj wie, gdzie znajdują się trzy rodzaje schronień, które Jezus przygotował. A co gorsza, tylko niewielka część katolików zdoła uzyskać dostęp do boskich schronień. Istnieje jeden warunek, który zdecyduje, kto będzie mógł wejść, a kto zostanie pozostawiony na zewnątrz, gdy rozpocznie się ostateczne prześladowanie. Dlaczego jednak te objawienia pozostawały w tajemnicy przez osiem dekad? Ponieważ Jezus polecił świętej Faustynie, aby nie ujawniała tych schronień, dopóki nie zaczną pojawiać się określone znaki. I niestety wszystkie znaki, które Jezus pokazał świętej Faustynie jako ostatnie ostrzeżenia, właśnie teraz dokonują się na naszych oczach. Czas ucieka szybciej niż sobie wyobrażasz. Jeśli nie będziesz wiedział, gdzie znajdują się te schronienia, jeśli nie poznasz warunku, aby wejść, jeśli twoja rodzina nie będzie przygotowana, pozostaniecie bez ochrony, gdy wszystko się rozpocznie. Jest jedno konkretne miejsce w Polsce, które zostało wskazane jako schronienie. W tym nagraniu odkryjesz dokładnie, jakie są trzy schronienia, które Jezus przygotował na czasy ostateczne, gdzie są położone, a przede wszystkim, jaki warunek musi spełnić każdy katolik, aby uzyskać dostęp do tych miejsc boskiej ochrony. Słuchaj uważnie. W swoim tajnym dzienniku święta Faustyna zapisała, że Jezus powiedział do niej: Córko mojej duszy, nadejdzie czas, kiedy ci, którzy naprawdę mnie kochają, będą musieli wiedzieć, dokąd się udać, gdy ciemności ogarną ziemię. Nie ujawniaj tego jeszcze, bo czas nie nadszedł. Ale kiedy zobaczysz, że znaki, które ci ukazuję, mnożą się, będziesz wiedziała, że nadszedł moment, aby mój lud poznał schronienia przygotowane od założenia świata. Te znaki nie są już odległymi proroctwami, spełniają się na naszych oczach. Dlatego właśnie Święty Kościół postanowił otworzyć tajne archiwa i pozwolić, by poznano sekrety, które święta Faustyna przechowywała przez prawie jedno stulecie. Przez całe swoje mistyczne życie święta Faustyna otrzymywała wizje, które przenosiły ją w przyszłe czasy, ukazując wydarzenia, które jeszcze się nie dokonały. Urodzona w tysiąc dziewięćset piątym roku w skromnej chłopskiej rodzinie w Polsce, została wybrana przez Boga już jako dziecko, by stać się powiernicą jego najgłębszych planów na czasy ostateczne.
Jednak to w ostatnich latach jej życia objawienia stały się bardziej konkretne i przerażające w odniesieniu do tego, co czeka ludzkość. Podczas jednej z wizji, otrzymanej w czasie adoracji Najświętszego Sakramentu w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku, święta Faustyna została duchowo przeniesiona do epoki, którą opisała jako Dni Wielkiego Rozdzielenia. Ujrzała przyszły świat podzielony jedynie na dwie grupy. Tych, którzy będą nosić nadprzyrodzone światło promieniujące z ich serc, oraz tych, naznaczonych niemal niedostrzegalną ciemnością, niosącą jednak śmiertelny chłód. Święta zapisała w swoim dzienniku: Widziałam całe miasta, w których nie będzie już ani jednej świetlistej duszy. Widziałam wspaniałe świątynie całkowicie puste, podczas gdy tłumy będą gromadziły się w miejscach, gdzie będą czcić nie Boga, lecz ludzkie ideologie. Widziałam rodziny rozpadające się, ponieważ niektórzy członkowie będą nosić boskie światło, a inni znamię ciemności. Jezus ukazał świętej Faustynie światowego przywódcę o fascynującym i charyzmatycznym wyglądzie, który będzie potrafił hipnotyzować tłumy swoimi słowami. Ten człowiek dokona zdumiewających cudów i wystąpi jako zbawca ludzkości, obiecując zjednoczyć wszystkie religie pod swoim przewodnictwem. Ale jego cuda będą pochodzić z mocy ciemności, aby zwieść nawet wybranych. Święta ujrzała tego przywódcę wchodzącego do wspaniałej budowli w Jerozolimie, gdzie w obecności przedstawicieli wszystkich religii świata ogłosi się Bogiem i zażąda czci od wszystkich. Z przerażeniem widziałam, że wielu upadnie przed nim na kolana, w tym także ci, którzy niegdyś wiernie służyli prawdziwemu Bogu. To właśnie w tym momencie wizji Jezus zbliżył się do świętej Faustyny i powiedział: Moja umiłowana córko, kiedy nadejdzie ten dzień, gdy nieprawość zasiądzie w miejscu świętym, moi prawdziwi wierni będą mieli tylko kilka godzin, aby dotrzeć do schronień, które przygotowałem. Ci, którzy się zawahają, którzy będą się troszczyć o dobra materialne, zginą. Święta Faustyna, kierowana pragnieniem zrozumienia, zapytała: Mój Jezu, jak Twoje dzieci będą wiedziały, gdzie szukać ochrony w tej godzinie ciemności? Wtedy Zbawiciel objawił tajemnicę strzeżoną przez osiem dekad. Przygotowałem trzy rodzaje schronień na te czasy ostateczne. Miejsca, w których moje miłosierdzie objawi się w sposób nadzwyczajny, gdzie mój duch stworzy bariery, których cała moc piekła nie zdoła przekroczyć. Pierwszym schronieniem, które Jezus objawił, były święte góry, miejsca wyniesione, w których ukazała się Matka Boża lub gdzie święci przelali swoją krew z miłości do Chrystusa.
Na tych górach, wyjaśnił Pan, ci, którzy przybędą z prawdziwą wiarą, znajdą źródła, które nigdy nie wyschną, pokarm, który będzie rozmnażał się w sposób nadprzyrodzony oraz anielską ochronę, dzięki której prześladowcy nie będą mogli ich odnaleźć. Fatima, Lourdes, La Salette, Medjugorje i Częstochowa wszystkie staną się twierdzami duchowymi, w których same prawa natury będą posłuszne woli Bożej. Jezus wyjaśnił, że te góry są duchowo przygotowywane od wieków. Każda modlitwa zanoszona w tych miejscach, każda łza pokuty wylana, każdy akt wiary praktykowany przez pielgrzymów przyczyni się do powstania rezerwuarów łask, które zostaną uwolnione podczas wielkiego ucisku. Drugim schronieniem będą domy szczególnie poświęcone Bożemu Miłosierdziu. Domy, w których codziennie odmawia się koronkę do mojego miłosierdzia, objawił Jezus, gdzie wiernie praktykuje się nabożeństwo o godzinie trzeciej po południu, gdzie pości się w piątki w zadośćuczynieniu za grzechy świata. Te domy staną się niewidzialne dla prześladowców. Będą mogli przechodzić obok nich tysiące razy, a i tak nie zdołają ich dostrzec. Święta Faustyna była zdumiona. Panie, jak to możliwe, że całe domy mogą stać się niewidzialne? Jezus cierpliwie wyjaśnił. Córko, pamiętasz, jak ukryłem się w świątyni? Jak po zmartwychwstaniu przeszedłem przez mury? Świat materialny jest posłuszny duchowemu. Kiedy rodzina całkowicie oddaje się mnie, żyjąc w stanie łaski uświęcającej i praktykując miłosierdzie, uczestniczy w mojej naturze Bożej. A to, co uczestniczy w boskości, może chwilowo przekraczać prawa natury. Jednak to objawienie dotyczące trzeciego schronienia sprawiło, że w oczach świętej Faustyny pojawiły się łzy radości i pełnego czci lęku. Trzecie schronienie będzie najtrudniejsze do osiągnięcia, powiedział Jezus, ponieważ znajdzie się ono w samym sercu tych, którzy całkowicie zaufali mojemu miłosierdziu. Ci nie będą musieli uciekać, bo będą nieść sanktuarium w sobie. Będą chodzić pośród prześladowań nietknięci, będą otoczeni przez śmierć, a jednak pozostaną żywi. Zbawiciel wyjaśnił, że te żywe schronienia będą ludźmi, którzy osiągną tak głębokie zjednoczenie z Bogiem, iż ich dusze staną się prawdziwymi świątyniami Ducha Świętego. To będzie niczym niewidzialna zbroja. Demony nie zbliżą się do nich, choroby nie będą ich dotykać, głód ani pragnienie nie będą im doskwierać, bo będą podtrzymywani bezpośrednio przez mojego ducha. Gdy święta Faustyna zapytała, jak można osiągnąć taki poziom, Jezus odpowiedział: przez nieustanną modlitwę, a zwłaszcza koronkę do Bożego Miłosierdzia odmawianą z głęboką wiarą, codzienną komunię przyjmowaną w stanie łaski, cotygodniową spowiedź z prawdziwą skruchą, dzieła miłosierdzia spełniane w ciszy, a przede wszystkim absolutne zaufanie mojemu miłosierdziu, nawet wtedy, gdy wszystko będzie zdawało się wskazywać na opuszczenie.
Jezus ukazał świętej, jak będzie wyglądało życie w tych schronieniach podczas tysiąca dwustu sześćdziesięciu dni ucisku. Na świętych górach wspólnoty wiernych będą żyły jak pierwsi chrześcijanie, dzieląc się wszystkim, nieustannie się modląc i doświadczając codziennych cudów. W niewidzialnych domach rodziny będą podtrzymywane przez cuda, niewyczerpane jedzenie, woda pojawiająca się w pustych naczyniach. Żywe schronienia będą przemierzały zniszczone miasta, niosąc duchową pociechę tym, którzy wciąż będą mogli być ocaleni. Ale Jezus zostawił jeden jasny warunek. Tylko ci, którzy będą w stanie łaski uświęcającej w chwili rozpoczęcia ucisku, będą mogli wejść do schronień. Kto będzie w grzechu śmiertelnym, stanie się jak dziurawe naczynie, niezdolne do zatrzymania łask, które wyleje. Gdy rozpocznie się ostateczne prześladowanie, nie będzie już czasu na nawrócenie. Święta Faustyna otrzymała wskazówki, jak mamy się przygotować. Każdy katolicki dom powinien posiadać poświęcony obraz Jezusa Miłosiernego, koronkę do Bożego Miłosierdzia, wodę święconą odnawianą co miesiąc, poświęcony olej świętych, Pismo Święte oraz własne notatki mistyczne. Te przedmioty staną się kanałami niezwykłych łask. Obraz rozświetli się, wskazując moment, kiedy trzeba szukać schronienia. Koronka ogrzeje dłonie tego, kto ma wyruszyć. Woda święcona rozmnoży się. Olej natychmiast uleczy. W ostatnich miesiącach życia święta Faustyna otrzymała szczegółowe wizje znaków zapowiadających te czasy. Jezus ukazał jej trzy rzeczy, które wydarzą się jedna po drugiej. Najpierw ujrzała kapłanów i biskupów wewnątrz samego Kościoła, którzy zaczęli nauczać rzeczy sprzecznych z wiarą katolicką. Potem zobaczyła wiernych katolików prześladowanych i nazywanych ekstremistami za obronę prawdy. A jako ostatni znak ujrzała przywódców wszystkich religii jednoczących się pod jednym człowiekiem, który będzie wydawał się święty, lecz będzie służył ciemności. Kiedy te trzy znaki pojawią się razem, powiedział Jezus, pozostanie siedem lat do ostatecznego prześladowania. Gdy rozpocznie się prześladowanie, pozostaną tylko tysiąc dwieście sześćdziesiąt dni do mojego chwalebnego powrotu. Święta Faustyna, bardzo poruszona, zapytała, dlaczego Bóg dopuści do tego ucisku. Jezus odpowiedział: ludzkość wybrała bunt przeciwko prawom Bożym, wybierając śmierć zamiast życia, nienawiść zamiast miłości, kłamstwo zamiast prawdy. Konieczne jest, aby konsekwencje ukazały się w pełni, by ci, którzy mogą być ocaleni, rozpoznali powagę grzechu. Ale Pan zapewnił, że skróci te czasy. Kiedy będzie się wydawało, że szatan zwyciężył, kiedy jego słudzy będą świętować zniszczenie mojego kościoła, kiedy pomyślą, że wymazali moje imię z ziemi, właśnie w tej chwili zstąpię z mocą i chwałą, aby ustanowić moje królestwo tysiąca lat.
Ostateczna wizja świętej Faustyna ukazała powrót Chrystus. Niebiosa otwierające się jak księga, cała ludzkość widząca go równocześnie. Widziałam uchodźców wychodzących z pieśniami radości, aby powitać Króla Królów. Widziałam prześladowców próbujących ukryć się przed obliczem tego, który sądzi sprawiedliwie. Widziałam ziemię oczyszczoną ogniem Bożym, przemieniającą się w raj piękniejszy niż pierwotny Eden. To właśnie w tym momencie narody wybrane przez Boga wypełnią swoje ostateczne przeznaczenie. Polska stanie się duchowym sercem odnowionej Europy, skąd wyjdą nowi apostołowie, by ewangelizować oczyszczony świat. Francja znów zostanie nazwana pierworodną córką Kościoła, przewodząc w odbudowie wiary na kontynencie. Irlandia stanie się ziemią świętych i uczonych, zachowując i nauczając katolickiej mądrości. Portugalia wypełni obietnicę Fatimy, szerząc nabożeństwo do niepokalanego serca Maryi na wszystkie ziemie. I to z Polski, ziemi Bożego Miłosierdzia, wypłynie nowa ziemska Jerozolima, gdzie Chrystus będzie panował widzialnie przez tysiąc lat nad ludzkością ostatecznie pojednaną ze swoim Stwórcą. Dlaczego te objawienia wychodzą na światło dzienne właśnie teraz? Ponieważ wszystkie trzy znaki, które Jezus ukazał świętej Faustynie, wypełniły się całkowicie. Jeszcze bardziej zdumiewające jest to, że od roku dwa tysiące dwudziestego święte przedmioty, o których Jezus wspominał świętej Faustynie, zaczęły ukazywać nadprzyrodzone znaki dokładnie tak, jak było przepowiedziane. Obrazy Jezusa Miłosiernego samoczynnie rozświetlają się w katolickich domach na całym świecie. Koronki ogrzewają się w dłoniach podczas modlitwy. Woda święcona w tajemniczy sposób rozmnaża się w zamkniętych naczyniach. Oleje święte zyskują właściwości uzdrawiające, które wymykają się medycznym wyjaśnieniom. To są znaki, że schronienia są duchowo aktywowane i przygotowują się, by przyjąć tych, którzy ufają Bożemu miłosierdziu. Czas przepowiedziany nadszedł. Tajemne objawienia świętej Faustyna nie są już odległymi proroctwami, ale pilnymi wskazaniami dotyczącymi naszego duchowego ocalenia. Teraz pozostaje tylko jedno pytanie. Czy znajdziesz się wśród tych, którzy odnaleźli schronienie w Bożym miłosierdziu, czy też wśród tych, którzy zostali pozostawieni na zewnątrz, ponieważ się nie przygotowali? Odpowiedź leży całkowicie w Twoich rękach, ale czas na decyzję szybko się kończy. Jeśli te objawienia poruszyły Twoje serce, jeśli rozpoznajesz pilność tych czasów, podziel się tym nagraniem ze swoją rodziną i katolickimi przyjaciółmi. Napisz w komentarzu to zdanie, które może ocalić Twoje życie. Jezu, ufam Tobie. Twoje wyznanie wiary może zainspirować innych katolików do przygotowania się również.